Siema widzowie, jestem Bartix Boss717. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Brawl Stars i zrobimy opening skrzynek. Także zostawcie łapkę w górę, a także subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nic was nie ominęło. My już zaczynamy. Także pierwsza skrzynka to jest mała. Z małej nic. Następna to będzie duża. Uwaga. No też nic, widzowie. Teraz zostawcie łapkę w górę, żeby coś nam wypadło. Także teraz łapka w górę, łapkę w górę, no i czwórka. I mamy świecącą jedynkę. Widzowie, nowy zadymiarz. Nie wierzę. Mamy Gale'a. Gaina. Czy coś takiego. No, nieźle, widzowie, zostawiliście. Dobra, widzowie, nie wiem, co to było, ale wypadł nam zadymiarz. Pewnie zostawiliście łapkę w górę. Trójka to nic z tego nie wypadnie nam. Monety. Uwaga, mała skrzynka i też nic. Duża skrzynka. Uwaga, uwaga, uwaga. Zostawiacie teraz łapki w górę. Mam punkty mocy do dowolnego zadymiarza. Wybieramy sobie oczywiście wybierzmy sobie. Poczekajcie. Dobra. I Megabox. Widzowie, teraz się okaże, co nam wypadnie. Czy siódemka, czy szóstka, czy nawet ósemka. No widzowie, mamy siódemkę. I to oznacza, że no niby gadżet do Jackie, ale nie jest źle. I pakiet odznak sobie odbierzmy. Mam płaczącą Tarę, płaczącą Gale, coś takiego. I ośmiobitowca, który jest taki jakby przestraszony, coś takiego. Punkty mocy zostawmy sobie do
This is your pilot speaking.
Janet, bo w innych odcinkach sobie ją ulepszymy. Mam nadzieję, że na maksa. Także jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a także subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nic Was nie ominęło.
Podajcie też do klubu Vernight. Za subskrypcję daję ST członka. Także widzowie, naura.